Dziękuję Ci, że tu jesteś. Powiedz na początku, kim jesteś, czym się zajmujesz, gdzie mieszkasz, tak żebyśmy wszystkie mogły Cię lepiej poznać.
Nazywam się Małgorzata Wojtkuńska. Jestem, jak widać, dojrzałą kobietą, <laughs> szczęśliwą żoną, matką. Pracuję w dużym banku. Obecnie jestem już, można powiedzieć, prawie że na mecie do zdobycia zawodu konsultanta ajurwedy. Również jestem instruktorem gimnastyki słowiańskiej. No i cóż, no, mieszkam w Słupsku, <laughs> właściwie pod Słupskiem, na Pomorzu. No i ogólnie jestem po prostu szczęśliwą kobietą. <laughs> Teraz tak mogę powiedzieć o sobie.
A pamiętasz, jak to było, jak się poznałyśmy? Mam na myśli początek programu Odchudzanie z Ajurwedą, bo ja Ciebie pamiętam właśnie z tego momentu wszystkiego tego, o czym powiedziałaś teraz, plus takiej ciężkości i nadmiaru, który dotyczył i ciała, ale chyba bardziej ci dokuczał na takim poziomie emocji, umysłu, serca, radości życia, że ten komponent nadwagi czy dodatkowych kilogramów nie dotyczył tylko tego, jaki nosisz rozmiar, ale też tego, jak się czujesz w swoim życiu.
Dokładnie, Marysiu, w samo sedno uderzyłaś po prostu. Dzisiaj, tak jak wspomniałaś na samym początku, to nasze spotkanie jest zupełnie spontaniczne. Ja po prostu dzisiaj rano przeczytałam wiadomość i podjęłam decyzję, że jeżeli już, to idźmy za ciosem. Ja zastanawiałam się nad tym, jak to było jeszcze rok temu. I stwierdziłam, że chyba najbardziej dokuczała mi, nazwijmy to, nadwaga psychiczna. Ja miałam taką ociężałość, takie przytkanie po prostu, nie tyle, myślę, że to głównie było przytkanie na poziomie emocjonalnym. I to przytkanie też powodowało przytkanie na poziomie ciała. Myślę, że bardzo wiele wspólnego, czyli bardzo duża przyczyna mojej nadwagi leżała właśnie w głowie. No i to po prostu, tak jak powiedziałaś, no po prostu samo sedno. <laughs> Dokładnie.
Wow. Ale jak ty to też pięknie określiłaś, nadwaga psychiczna, jakie to jest odkrywcze, jak to pokazuje właśnie, że gdzie leży przyczyna i jak do tej przyczyny się zabrać, żeby pojawiła się lekkość w umyśle, lekkość, jasność, lekkość w emocjach, więcej radości życia, która jest przecież cechą charakterystyczną osób, które mają w sobie dużo elementu kapha.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i za chwilkę też lekkość w ciele. Ciekawa jestem, jak ci szło przez te miesiące, bo wiem, widziałam cię w różnych momentach, że raz byłaś pełna wiary i optymizmu, a raz miałaś takie, no nie, miało być dobrze, a teraz znowu.
Tak, tak. Pamiętam takie nasze spotkanie, kiedy <clears throat> powiedziałam, że mam wrażenie, że cofnęłam się dwa kroki do tyłu, że już było tak dobrze, a po prostu gdzieś poszłam w tył, a ty mi powiedziałaś, że to nie jest ważne, że ten krok zrobiłam do tyłu. Ważne jest, że znam klucz do tych drzwi, które poprowadzą mnie dalej, że ja już po prostu wiem, co dalej zrobić. I to było takie uwalniające. Po prostu ja w tym czasie zrozumiałam, że to wszystko leży we mnie, że w mojej głowie i po prostu ja już wiem, ja już jestem spokojna. To był taki naprawdę kurs odchudzania z ajurwedą spowodował, że ja otrzymałam spokój, taki spokój wewnętrzny. Ja po prostu nie podeszłam do tego tak zadaniowo, bo ja przeszłam w swoim życiu mnóstwo różnych diet, naprawdę. Ja po prostu, <laughs> ja mogłabym książkę o tym napisać i było dobrze, a potem było znowu źle i potem znowu dobrze i potem znowu źle. Ja bardzo zadaniowo podchodziłam do diety. Miałam wszystko wpisane, ja po prostu się tego bardzo pilnowałam i wszystko było dobrze, dopóki się pilnowałam, a potem jak już czułam takie zmęczenie, po prostu taką, tak, czułam się, jakbym była w niewoli po prostu, że moje życie tylko polega na gotowaniu, odmierzaniu, odważaniu, sprawdzaniu, myśleniu i po prostu cały czas życie się kręciło wokół jedzenia. A kurs odchudzanie z ajurwedą spowodował, że ja zrozumiałam, że to nie o to chodzi, zupełnie nie o to chodzi. Bardziej wyczuliłam się też na swoje emocje, kiedy na przykład zajadam. Ja nie mówię, że jest idealnie, bo są chwile, kiedy po prostu popadam w jakiś taki dołek emocjonalny, bo pracuję zawodowo, mam trudną pracę, wymagającą i ona mnie też bardzo mocno obciąża psychicznie. I są różne w życiu sytuacje, które powodują, że ja po prostu popadam, ja to nazywam taką głupawkę i po prostu wpadam do domu i jeszcze nawet się nie przebieram, tylko wpadam do kuchni i podjadam, pach, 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 nie? Żeby po prostu sobie jakoś tak ulżyć, nie? Ale po prostu wiem, że to jest spowodowane tymi emocjami, które, no, ta podniesiona vata <laughs> przede wszystkim potrzebuje tego uziemienia i ja tego uziemienia szukam w jedzeniu. A potem jak się uspokoję, już też znam sposoby na balansowanie waty, jak się uspokoję, to zaczynam myśleć trzeźwo i myślę sobie, dobrze, już wiemy, co należy zrobić, żeby wrócić, nie? I potem znowu wracam i już jest dobrze. A jak wracam, to jest po prostu, ojeny, jakie to jest piękne uczucie. Już nawet nie chodzi o ciało, tak? Bo wiadomo, każda kobieta jak się czuje dobrze w swoim ciele, no to wtedy jest też radosna i taka bardziej otwarta na różne sprawy. Ale no, ja po prostu zaczęłam siebie szanować, no, lubić, kochać, rozumieć, współczuć. No, tak zaczęłam siebie traktować jak taką przyjaciółkę. No, a nie dostrzegałam tej przyjaciółki w sobie do tej pory, naprawdę. To tak dużo. Ajurweda to po prostu jest przewrót do góry nogami w moim życiu. Ja po prostu wróciłam do siebie. To jest powrót do siebie.
Coś pięknego.
Pięknie się tego słucha, wzruszyłam się, wiesz, bo z tymi dietami, o których mówiłaś i myślę, że wiele kobiet ma takie doświadczenie właśnie takiego przemocowego traktowania siebie, takiego ścisłego podążania za dietą, kiedy ty sama stajesz się dla siebie wrogiem, przeciwnikiem, zwalczasz swoje tendencje, pilnujesz się, strofujesz, kontrolujesz.
Mhm.
I to podejście versus to, co właśnie opisałaś, tą miękkość, łagodność, to bycie po swojej stronie, to bycie dla siebie przyjaciółką, to jest naprawdę przewrót do góry nogami. I bardzo się cieszę, że mogłaś tego doświadczyć.
Mhm, naprawdę, ja też jestem szczęśliwa i bardzo wdzięczna, Marysiu, że pojawiłaś się w moim życiu w momencie, kiedy miałam naprawdę duży kryzys i emocjonalny, i fizyczny, bo w tym czasie właśnie złamałam sobie nogę. <laughs> I po prostu byłam już tak uziemiona, że już życie już mnie tak po prostu uziemiło, żebym już nie szalała, bo ja zawsze coś tam. <laughs> Więc i po prostu nie wiadomo skąd wzięłaś się ty i po prostu z tym wszystkim, co wniosłaś do mojego życia. No, to ja jestem ci wdzięczna, do końca życia będę ci wdzięczna, jesteś moim aniołem po prostu.
Dziękuję Ci bardzo. <laughs> Dziękuję za te ciepłe słowa. A powiedz mi, kochana, jak jest teraz? O tej radości to myślę, że ją widać po prostu w Twoim sposobie bycia, ją słychać w Twoim głosie, widać tą watę, ten kolor, Ty zawsze masz na sobie coś pięknego, takiego, co dobrze podkreśla Twoją urodę. Ja tą watę nieustannie w Tobie widzę, taką watę zbalansowaną, satwiczną. A ciekawa jestem, jak ta kafa wygląda teraz w Tobie i pytam Cię i o kilogramy, i o bycie w ciele, ale też właśnie o ten aspekt psychiki i takiej lekkości na umyśle, że tak powiem.
Mhm. Tak, jeżeli chodzi o kilogramy, <laughs> no to ja powiem, że dla mnie taką trampoliną do zdrowia jest oczyszczanie. I to ja uważam i wszystkim powtarzam, że oczyszczanie to jest po prostu początek. Od tego trzeba po prostu zacząć. Trzeba najpierw uporządkować, żeby potem to wszystko utrzymywać w najlepszym porządku. Więc jeżeli chodzi o początek, od pierwszego dnia kursu do dzisiaj, to mam 9 kilo mniej. Ale to po drodze były jeszcze 3 oczyszczania, także no to wiadomo, swoje też zrobiły. Czuję się atrakcyjna i to nie tylko w sobie atrakcyjna, ale też bardzo dużo słyszę komplementów na swój temat.
Wow.
Dawno niewidziane koleżanki, które się ze mną spotykają przy okazji, mówią: jejku, jak ty się zmieniłaś, jaka ty jesteś promienna, co ty zrobiłaś? Jedna mnie zapytała: powiedz mi, co ty takiego robisz? No powiedz mi, ja też chcę to zrobić. No to ja zapytałam ją, słyszałaś o ajurwedzie? <laughs> A ona na to mówi tak, co, przeszłaś na buddyzm? <laughs>
<laughs>
To po prostu najbardziej mnie rozbawiła tym zdaniem. I chcą, koleżanki chcą słyszeć, tak, co ja robię takiego, one też chcą i tak dalej.
No ja po prostu no, i fizycznie, i psychicznie, no, to jest po prostu taka odmiana niesamowita. Nawet jeżeli nie jest, wiadomo, te 9 kilo to i tak jest jeszcze, nie jest to do ideału jeszcze nie doszłam, że tak powiem, ale z drugiej strony ideał to jest pojęcie względne.
Mhm. Mhm.
Więc w tym momencie, jak ja sama ze sobą się bardzo dobrze czuję, to myślę, że można by było powiedzieć, że to już jest ideał.
Mhm. Mhm.
Może ilość kilogramów nie jest adekwatna do tej definicji ideału, ale ja się bardzo dobrze ze sobą czuję, to jest najważniejsze.
Mhm. Tak, to jest bardzo ważne, co powiedziałaś, bo osoby, które mają dużo elementu kaphy w prakriti, one zawsze są cięższe, większe, bardziej okrągłe i mierzy się ich wagę, ten numer, tą liczbę mierzy się inną, to jest inna miara niż dla osób typu pitta i dla osób typu vata. I to, co kluczowe u kaphy w definicji idealnej wagi, to jest to poczucie lekkości, smukłości, gracji. Kapha potrafi być bardzo taka pełna gracji, wdzięku i lekka, nawet mając liczbę, która inne dosze jakby przerasta czy przeciąża. Także tutaj to twoje doświadczenie, to o czym mówisz i te reakcje, to jest znak, że jesteś już bardzo blisko albo nawet w tym miejscu, w którym po prostu czujesz się dobrze w swoim ciele.
Tak. Dokładnie tak. Mhm. Tak to wygląda.
Ciekawa jestem, jak twoje koleżanki z banku, bo to mało się o tym mówi, ale kobiety, które mają takie prace siedzące, wielogodzinne, wymagające też ogromnej takiej odpowiedzialności, uważności, sumienności, one często mają te problemy z nadmiarem kaphy.
Mhm.
Część z nich idzie w stronę nadwagi, część w stronę zaburzeń związanych z cukrem, z metabolizmem cukru, część idzie w zatkane zatoki, za chwilkę się zaczyna sezon klimatyzacji, prawda, żeby klient czuł się dobrze i pracownicy siedzą w klimatyzowanych wnętrzach. Ciekawa jestem, jak one odbierają te zmiany, czy ciebie też zagadują i dopytują, bo jesteś jakby w tym środowisku, w którym one też są.
Tak, dokładnie. Dopytują mnie, obserwują, patrzą, jak się teraz odżywiam, widzą, że codziennie noszę termos z obiadem gorącym. Widzę, że one też zaczęły jadać obiady, bo do tej pory to wszystko było na sucho, w kuchni po prostu leżały kanapki, jakieś tam jabłka i banany, a teraz widzę, że już są obiady. Że jak ja idę na obiad, jest taka pora, godzina mniej więcej 13, jak ja idę na obiad, to po prostu też jest, część dziewczyn też wychodzi na obiad i widzę, że otwierają, odgrzewają jeszcze w mikrofali. <laughs> Muszę pomału wdrażać je <laughs> tajniki ajurwedy, bo po prostu jak je zasypię, bo miałam takie na początku tendencję zasypywania ich różnymi takimi informacjami, ale widziałam, że to po prostu taki już chaos w głowie miały, że już w ogóle to znowu wracały do początku.
Mhm.
A teraz pomału, pomału, jakimiś takimi przy okazji zdaniami uświadamiam im, co jest dobre, a co nie. I jeżeli chodzi o te wszystkie dolegliwości, o których wspomniałaś, to tak rzeczywiście jest. Widzę, po prostu widzę, jak one na przykład, jak siedzą z tymi nosami, jak jeszcze maseczki były, to mówiły, że dobrze, że jest maseczka, bo po prostu czują, jak im gil leci po nosie z nosa.
Mhm.
Tak, no teraz już w maseczkach nie siedzimy, ale widzę, że po prostu mają problemy i z tą nadwagą, tym przybieraniem widzę, jak po zimie po prostu osoba, która na przykład latem była taka fajna, gibka i w ogóle, a po zimie po prostu już robi się taka ociężała i po prostu już i nawet i nie tyle w ruchach to też oczywiście to jest podstawa, ale i w głowie ociężała po prostu i taka niezadowolona.
Mhm. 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 Mhm.
To od razu widać po osobach, które po prostu mają nadmiar, nadmiar w ciele, to i od razu w głowie to widać.
Mhm.
Niby mówi się, jest taka teoria, którą słyszałam kiedyś, że osoby otyłe mają więcej humoru w sobie, że są takie bardziej zdystansowane. Ja nie wiem, może i tak jest, może w jakichś pojedynczych przypadkach. Ja na przykład mówię, że jak ja byłam, naprawdę miałam więcej wagi niż mam do tej pory, to ja byłam taka jak moje ciało, taka niezadowolona i taka zrzędliwa i taka złośliwa i w ogóle no.
Mhm. Mhm.
No i tak to widać po dziewczynach. Widzę, że piją ciepłą wodę, już jest coraz mniej picia zimnej z butelki, już butelka nie stoi, tylko widzę, że jest kubek termiczny. No obserwują mnie i po prostu wdrażają coś tam w życie.
Mhm.
Czasami mnie zapytają, tam jedna koleżanka ma, wyszło jej podwyższony cukier, jest młodą dziewczyną, która stara się o dziecko i podpytywała mnie, co mam zrobić, mówi, jaką dietę.
Mhm.
No to 8 kroków balansowania Kaphy, pach, <laughs> poszło.
<laughs> Gotowe.
No ja lubię takie tematy, bo ja od razu jak ktoś tylko mnie o coś pyta, to ja tylko zadawajcie mi pytanie, zadawajcie mi pytanie jak najwięcej.
Mhm.
<laughs> Bo ja chcę się tym dzielić, a nie chcę być też natrętna i po prostu jakby od siebie tylko.
Tak. Jasne, jasne.
Jak ktoś pyta, to ja, tak, jak ktoś pyta, to ja się cieszę, bo po prostu wiem, że to będzie trafiało, nie? Że.
To ja Cię jeszcze zapytam na koniec, Małgosia, co byś powiedziała tym kobietom, które czują w sobie nadmiar Kaphy? I być może to jest, nie wiem, 15 kilo więcej, 5 kilo więcej, to czasem może być i 2, ale być może to jest też ta nadwaga psychiczna, która szczególnie jeśli jest dużo wilgoci, to ona jeszcze wzbiera, jeszcze jest więcej takiej właśnie lepkości, ociężałości i to czasem przy diecie, jaką mamy latem, czyli diecie bogatej w cukry, naturalne, ale jednak dużo jest tych wszystkich czereśni, truskawek i lodów, To co byś im powiedziała na najbliższe miesiące, o których wiesz, że to jest czas balansowania kaphy? Teraz jest dobry moment, żeby naprawdę dużo ugrać i żeby to co ugramy profilaktyką zaburzeń kaphy, procentowało przez właśnie kolejne miesiące. To co byś powiedziała im ze swojego doświadczenia, osoby, która jest na tej drodze, która dalej nią będzie podążać?
Tak. No, po pierwsze, jakby już zaczynając od początku, po pierwsze oczyszczanie. To jest najlepszy moment na to, żeby się oczyścić, żeby zrzucić z siebie to, co się nazbierało przez całą zimę. No i po drugie, jeżeli jeszcze można dołączyć to do kursu odchudzanie z ajurwedą, no to po prostu jest rewelacja. To tak po prostu wszystko układa w głowie, jak nie wiem. No ale jeżeli już te osoby jakby chcą natychmiast, że tak powiem, usłyszeć, co mogłabym poradzić ze swojego życia, to po pierwsze tak, rytm. Śniadanie, obiad, kolacja we właściwej porze. Lekkie śniadanie, takie, które po prostu zaczyna rozpalać ten nasz ogień trawienny po tej całej nocy niejedzenia w odpowiedniej porze, maksymalnie do godziny 10. Jeżeli obiad, jeżeli ma być, jeżeli mamy ochotę na coś takiego naprawdę, co no niekoniecznie wiemy, że jest takie właściwe dla kaphy, to zjedzone w porze obiadowej. Między godziną 12 maksymalnie do godziny 15. A potem obiad, kolacja 18 maksymalnie do 19, zjedzona lekka. Proponuję kolację zieloną. Jak to powiedziała jedna z dziewczyn na naszym spotkaniu, zielona kolacja to kupa szczęścia rano. <laughs> I tak dosłownie jest. <laughs> Także naprawdę zielona kolacja. Teraz mamy okazję do pysznych naprawdę warzyw zielonych, liściastych i kapustka, i kalarepa, i szpinak. No jejku, tam jest po prostu całe mnóstwo różnych rzeczy do zjedzenia. Jeżeli sobie pozwolimy na coś słodkiego, no to kozie espresso. Najlepsze, tak? Wypić kozieradkę, nie zalewając żołądka, tylko po prostu, żeby wprowadzić ten gorzki smak. Jejku, no mogłabym dużo mówić. No, cynamon pół godziny, 15 minut przed jedzeniem zaparzony, na przykład rano w termosie, ja tak robię, po prostu parzę rano w termosie cynamon i po prostu sobie wlewam przed posiłkiem, 15 minut wypijam. No i przede wszystkim nie objadać się, bo to jest tak, że to jest chwila przyjemności, tak? Człowiek sobie myśli, o dobra, hulaj dusza piekła nie ma, to sobie tam pojem i tak dalej.
Ale potem, no jeżeli już jest, no, bo ja sama wiem, ja też mam takie dni czasami, że jest za dużo. No to jak już jest za dużo, to ja na przykład rano nie jem śniadania, jak nie czuję głodu.
Mhm.
Ja po prostu odpuszczam sobie śniadanie i aż do obiadu. I naprawdę tak, ja tego głodu nie czuję.
Mhm.
Godzina 12, pierwsza dopiero siadam do obiadu i ze smakiem je zjadam. I też obiad staram się taki lżejszy, kiczeri bardzo mi smakuje cały czas <laughs> i mojemu mężowi smakuje i mi smakuje, więc sobie po prostu kiczeri zrobię no i kolacja. Czasami bywa tak, że ja na przykład po obiedzie przychodząc do domu też nie jestem głodna i też na siłę nie jem. Nie jestem głodna, to po prostu pozwolę sobie na zjedzenie jakiejś tam gruszki, czy tam jabłko sobie obiorę i tam zjem.
Mhm. Mhm.
Czasem mi się po prostu nie chce.
Mhm.
No to jest takie po prostu jakby życie, jakby wyczucie siebie, takie wyczulenie się na swoje własne emocje, na poznanie siebie, na taką uważność. To jest bardzo ważne.
Mhm.
Dlatego proponuję właśnie to oczyszczanie i ten kurs odchudzania z ajurwedą, bo to tego uczy. No to się tak nie da, to tak się mówi, bądź uważna, nie? To tak w życiu naszym to tak trudno być uważnym. To trzeba jakby się wsłuchać, zrozumieć tego wszystkiego, mieć mentora. No, mieć mentora, żeby przez to w ogóle tak przejść.
Mhm.
No, takie moje.
Mhm. Pięknie. Cieszę się bardzo, miło się Ciebie słucha i widzę, jak stajesz się tą mentorką dla innych kobiet. Jest to tym piękniejsze, że masz to doświadczenie, ten sukces lekkości na poziomie umysłu, na poziomie serca, tą radość, którą u Ciebie widzę na przestrzeni ostatnich miesięcy, ona tylko rośnie. I też tą lekkość i to poczucie właśnie, że jesteś atrakcyjna, że jesteś seksowna, bo też są takie aspekty przecież w relacji z mężami, to jest bardzo istotny temat tego, żeby właśnie ten kobiecy, żeby ta kobieca energia szła w górę razem z wiekiem, a nie została gdzieś tam na półce w piwnicy, że tak powiem. <laughs> Także bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję, Małgosiu, za to, że dzisiaj przyjęłaś to zaproszenie na spontanie i podzieliłaś się.
No.
Wiele naprawdę wartościowych słów z tego Twojego procesu tutaj padło. Ja najbardziej zapamiętam to, co powiedziałaś o tym, że właśnie stałaś się swoją przyjaciółką, że zaczęłaś siebie szanować, że zaczęłaś siebie lubić i kochać. To są takie piękne słowa, które pokazują, o co tak naprawdę chodzi w tej transformacji Kaphy, która czasem latami jest przeciwko sobie. Walczy ze sobą albo udaje, że nie zauważa tego objadania się, tego dociążania. Jest taki moment, kiedy pora spojrzeć prawdzie w oczy, czyli swojej naturze, uszanować ją i wtedy od razu żyje się lżej.
No, oczywiście, dokładnie, święte słowa. <laughs>
<laughs> Dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego dla Ciebie i życzę Ci pięknego tygodnia i wszystkim, którzy nas słuchają. Dzięki, Małgosiu.
Dziękuję.
Pa!
Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia życzę. Pa. <laughs>